Cześć kochani, dzisiaj e, specjalnie dla Was ulubieńcy października. Wydaje mi się, że niedawno było lato, a za chwilę będzie Boże Narodzenie, dlatego każdy filmik tak zaczynam, ponieważ wydaje mi się, że ten czas strasznie szybko leci. Oj, słuchajcie, nie mogę się wygodnie usadzić. Dobra. Po pierwsze, może zacznę, dużo będzie w tym miesiącu nowych rzeczy, które mi się spodobały. Mm, zapach. To jest e, Parlez moi d'amour, John Galiano. Piękny flakon, piękny zapach. On ma w sobie jaśmin, róże, nie wiem, jest taki słodko, owocowo-kwiatowy. Ale co jest fajne w tym zapachu, że on się tak rozwija, że z czasem e, te, te nuty się zmieniają i pod koniec dnia pachnie inaczej niż pachniał rano, co też jest fajne, bo są naprawdę bardzo trwałe. No ja ich używam chyba od miesiąca, tak mi się wydaje. Na razie zużyłam tyle, są naprawdę trwałe, wydajne i, i bardzo lubię ten zapach, bardzo, bardzo mi pasuje. Taki słodki, lekki, radosny, ekstra. E, I kosztowały sto coś złotych w Superfarmie. Co by Wam tu teraz pokazać? Dobra. E, teraz z tańszej półki. Peeling z Biedronki. Peeling do ciała mango. On wygląda tak. Nie wiem, czy zobaczycie, to jest taka... Nie chcę się ubrudzić. O, to jest taka galareta. E, zapach jest trochę chemiczny, to nie jest jakiś taki super zapach, ale... Znaczy zapach jest fajny, tylko czuć, <laughs> że chemiczny, o to mi chodziło. Drobinki są dosyć, albo nawet bym powiedziała bardzo ostre. E, ubrudziłam się tym. Em, ale słuchajcie, to zostawia taką fajną, tłustą powłokę, jak, jak się peelingujecie tym. No jest bardzo, bardzo ostry i skóra potem, e, jak się nakłada balsam, to czuć, że tak mogła ładnie to wszystko wchłonąć i, e, i jest taka ładnie nawilżona i taka gładka, po prostu idealnie gładka na całym ciele. E, od razu lepiej to wygląda, także super. To kosztowało w Biedronce coś koło siedmiu złotych. Widziałam jeszcze, był winogronowy i nie wiem jaki. Ja mam mango, tak? Mango. E, bardzo Wam polecam. Jeżeli coś z tej serii jeszcze było, bo nie wiem, czy, czy coś jest w tej serii, czy nie, to napiszcie na dole, bo jestem ciekawa. E, następnie włosy. Dostałam e, w prezencie do przetestowania szampon organiczny. To jest szampon ekologiczny z wyciągiem, ba-, z wyciągiem babasu. Do włosów normalnych, zapobiega wypadaniu włosów, posiada e, certyfikat bez parabenów S L S P E G i to ma dziewięćdziesiąt osiem i dziewięć składników naturalnych, dziesięć procent składników pochodzących z farmy ekologicznej. Nie wiem, czy to będziecie mogli przeczytać, możecie sobie to zastopować. O.
Tak wygląda szampon. E, także e, ten z Pat and Rub był w stu procentach ekologiczny. E, i w stu procentach pochodził chyba z upraw ekologicznych, mi się wydaje. Ten nie jest w stu procentach naturalny. Em, natomiast, e, tu jest napisane: wyciąg z orzechów babasu sprawi, że Twoje włosy będą zdrowe, gęste i błyszczące. Bardzo ładnie pachnie ten szampon i powiem Wam, że po nim moje włosy są ekstra, nie są, e, przesuszone, nie plączą się, tak jak po tamtym z Pat and Rub. Może to jest zasługa, tak jak Wam powiedziałam, chyba moje włosy jednak potrzebują trochę chemii S L S-ów, bo, bo te stuprocentowo naturalne kosmetyki na moje wło-, przesuszone, rozjaśnione włosy no nie działają. A teraz zobaczcie, po tym szamponie e, są ładne, lśniące i, i bardzo go lubię. E, na dole Wam dam linka, gdzie możecie, e, kupić ten szampon. Ja z niego jestem bardzo zadowolona. Czy on rzeczywiście prze-, zapobiega wypadaniu włosów? Nie jestem w stanie powiedzieć, ponieważ ja nie mam tego problemu. E, także tego nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ale mm, na pewno, e, bardzo fajny produkt. E, tak jak mówię, ładnie pachnie i do tego, słuchajcie, bardzo fajnie się pieni, nie jest taki ani bardzo lejący, bo te, te, te wszystkie szampony są takie lejące się, w ogóle się nie pienią, ten, ten jest, e, dosyć gęsty, e, ładnie, e, się myje włos, nie trzeba jakoś trzeć i tak dalej, tylko się ładnie pieni, ładnie myje. No i, e, bardzo fajny produkt. Kolejny ulubieniec, e, też chyba pozostały z zeszłego miesiąca, to jest L'Oreal, e, Elseve Volume Collagen. Volume Collagen, to jest po francusku. Spray ułatwiający rozczesywanie, zwiększona objętość bez spłukiwania. Wiecie, że ja bardzo lubię, dla moich włosów najlepsze są odżywki takie bez spłukiwania. E, rzeczywiście dodaje trochę tej objętości, nie obciąża, e, łatwo się włosy po nim rozczesują, także bardzo, bardzo go lubię. Używam go już chyba ponad miesiąc i zużyłam go tyle, także jest całkiem, e, wydajny. Mieszam go też z tą drugą odżywką z Welli, czy z Schwarzkopfa, nie pamiętam. E, no w każdym razie tą zwykłą taką dwufazową odżywką. E, trochę tego, trochę tego. Jest okej. E, następna rzecz, którą Wam pokazywałam w haulu i która bardzo mi przypadła do bu-, gustu, to jest, e, John Frieda z serii Sheer Blonde Go Blonder. Tak wygląda opakowanie. Co to jest? To jest spray rozjaśniający do włosów. E, to jest spray, który n-, e, psikamy na mokre włosy i później suszymy suszarką i pod wpływem ciepła on się aktywuje i włosy, mm, stają się jaśniejsze. I rzeczywiście nie wiem, czy to zobaczycie, bo w takim świetle nie wiem, czy to aż tak widać, ale moje włosy są jaśniejsze, tyle że mm, jakie są minusy? Po pierwsze, niezbyt dobrze działa na skórę głowy.
Mnie po nim strasznie swędzi głowa. A po drugie, nie wiem, czy to widzicie, te odrosty są rozjaśnione, ale na pewno nie są w takim <laughs> samym kolorze jak reszta włosów. Zresztą e, jedna z widzek e, mi napisała, że muszę uważać z tym produktem, ponieważ ona robiła, e, ona psikała na całe włosy i odrosty miała takie rozjaśnione, a tu już miała prawie białe włosy. E, coś, co ja też znalazłam w jakiejś recenzji amerykańskiej e, na YouTubie, poradę, która jest moim zdaniem e, mądra, to ja robiłam tak, że psikałam i od razu suszyłam włosy. Moim zdaniem lepiej jest e, zdjąć ręcznik, nałożyć, ja nakładam właśnie tą odżywkę bez spłukiwania, nałożyć to, odczekać, niech włos sobie trochę przeschną e, i dopiero suszyć suszarką, bo wtedy ten efekt, bo to naprawdę bardzo rozjaśnia włosy. Ja po czterech użyciach widziałam bardzo, bardzo duże rozjaśnienie włosów. E, do tego oni tu piszą, że to można przy każdym myciu stosować. Nie, bo byśmy miały naprawdę białe włosy. Do tego też e, trochę zniszczył mi włosy. Widziałam to, no ale to też z mojej winy, że po prostu go używałam e, przy każdym myciu. Ale teraz używam go co, je, co, co, co któreś mycie. No właśnie na wilgotne włosy, odczekuję trochę, suszę je. No ale niestety odrosty e, po prostu zostają takie, no to wygląda tak, jakbym naturalnie miała dosyć jasne włosy, a resztę rozjaśnioną. No, zależy, co kto lubi, wiecie co, ja nie lubię, yy, nie lubię takiego efektu, lubię te odrosty mieć takie zupełnie jasne. Yy, no ale cóż, nie, nie jest to zły produkt, tylko że właśnie myślę, że fajnie to by wyglądało na dziewczynach, które mają na całe naturalne włosy, albo jakieś ciemniejsze i chcą sobie porozjaśniać, albo super to by było do robienia ombre, ombre hair, wiecie, o co chodzi, te rozjaśnione dla dziewczyn, które mają długie końcówki i sobie tak pospryskiwać tutaj te końcówki, rozjaśnić, to by fajnie wyglądało. No, tylko trzeba uważać, żeby te włosy nie zrobiły się rude, bo wiecie, to jest taki produkt, że ciężko stwierdzić, jaki kolor tak naprawdę nam wyjdzie. Mi te włosy absolutnie nie wyszły rude, ale też nie są platynowe, są takie złociste. No a te odrosty... <laughs> Także y, ja jestem z niego zadowolona, ale będę go używać co jakiś czas między farbowaniami włosów po prostu, żeby, żeby je rozjaśnić, ale jako taki produkt na stałe to chyba nie, albo taki produkt, że chcemy zostać blondynkami. No, ja Wam tutaj gwarancji nie dam. W każdym razie dla mnie taki od czasu do czasu John Frieda Go Blonder. On kosztował trzydzieści osiem złotych w promocji w Superfarmie. Normalnie chyba kosztuje pięćdziesiąt tam. Można go kupić w Rossmannie czy w Superfarmie i w Sephorze chyba.
E, następna rzecz, słuchajcie, ten płyn micelarny z Pat and Rub, o którym miał, miałam Wam opowiedzieć. Używam go i słuchajcie, według mnie on jest... Um, oj, troszkę się wylało. On jest taki sam jak Bioderma. Nie podrażnia, mm, dobrze zmywa makijaż, no tylko że jego cena jest e, dużo wyższa niż Biodermy, dlatego no, ja następnym razem jednak e, wrócę do Biodermy. Jeżeli ktoś jest wielkim fanem mm, kosmetyków ekologicznych, ponieważ w Biodermie jest trochę chemii, no to ja bym polecała mu ten produkt, ale mm, ja sama wrócę do Biodermy. Zużyłam go tyle. O, tutaj. <laughs> Zużyłam go tyle. Ładnie pachnie, ładnie zmywa, nie ma żadnego problemu, ale no jest droższy, a, a, a działa tak samo jak Bioderma. Takie jest moje zdanie. E, będziecie pytać, co mam na paznokciach w tym miesiącu. Cały miesiąc to jest lakier z Golden Rose numer trzy trzy sześć. Taki bardziej pomidorowy, bardziej jaskrawy kolor. E, bardzo go lubię. E, będziecie też na pewno pytać, co mam na oczach za każdym razem, kiedy mam jakiś taki mocniejszy imprezowy makijaż. To są, słuchajcie, te cienie z Golden Rose w takiej kuleczce. I to jest numer zero jeden. Tylko że ktoś mi napisał, że już tych cieni nie produkują i nie można ich kupić, więc przykro mi. Ale pytaliście, więc Wam pokazuję. Następne dwie rzeczy, trzy. A, jeszcze jedna rzecz. Ten liner z L'Oreala. To jest ten super liner. Wyrobił się, jest czarny, jest fajny, tylko słuchajcie, ja chyba nie umiem się nim tak dobrze posługiwać jak makiem. Mm, bo ym, u innych dziewczyn bardzo mi się podoba ten efekt takiej gładkiej, czarnej, lśniącej kreski. No, makiem tego się nie zrobi, ale mak jest dużo precyzyjniejszy, a ja tym nie umiem sobie zrobić fajnej, cienkiej kreski, bo nakładam go kilka razy i efekt jest taki, że ta krecha jest strasznie gruba, dlatego tak na co dzień to, to nie bardzo. Ale jeżeli, słuchajcie, szukacie um, tego odpowiednika linera, nie pamiętam jak się nazywa, L'Oreal Carbon Black e, ze Stanów, to on ma dokładnie taką samą końcówkę. Ja go kupiłam, o, zobaczcie. Tyle, że on ma troszkę brokatu, ale tego brokatu w ogóle nie widać na oczach. To jest niby z tej serii gwiazd, jakiś Luminizer Brown Eyes. Po prostu czarny liner, kosztował czterdzieści parę złotych w Rossmannie. No i trzech takich największych ulubieńców. Zacznę od różu z Wibo, który mam na sobie. Używam go, jak gdyby nie nakładam go na policzki tak jak róż, tylko prawie w tym samym miejscu co e, bronzer, żeby sobie wy-, wysmuklić twarz i wykonturować. Efekt jest super.
Kolor wygląda tak. E, jest fajnie napigmentowany i cały, przysięgam Wam, cały dzień utrzymuje się na twarzy. Podkład schodzi, wszystko schodzi, to nie schodzi. To jest kolor dwanaście i kosztował, nie wiem, jakieś dziesięć złotych w Rossmannie, także zamierzam sobie jeszcze chyba kupić jakieś inne kolory. On jest naprawdę e, rewelacyjny. Wiem, że nie lubicie tego palca. <laughs> Jest naprawdę rewelacyjny i tu ma jeszcze... Czekajcie, zaraz się przez to popsuję paznokcie. On się tu jeszcze otwiera. No dobra, wybaczycie mi to. A, dobra. <laughs> On się tu otwiera i ma pędzelek. Takie pudełeczko. Także tak to wygląda. Super, super. Po prostu dawno mi żaden róż tak nie pasował jak ten. Jest świetny naprawdę. Eee, I co? Beauty Blender. Przepraszam, że brudny, ale przed chwilą go używałam. Eee, dostałam go od strony beauty blender kropka net kropka p l. Eee, wszystkie linki w ogóle do tych kosmetyków, które dostałam do szamponu, do gąbeczki i do tego będą na dole. Eee, I tak, mm, jakie było <laughs> moje zdanie na, tej gom-, na temat tej gąbeczki? Sama bym jej nie kupiła, po prostu jest strasznie droga. Eee, I nie to, że nie wierzyłam w jej działanie, ale nie byłam przekonana. Nie, ja nie mam aż takich strasznych problemów z cerą. No ale e, kiedy e, dostałam propozycję przetestowania, to stwierdziłam, że czemu nie. Powiem Wam, czy to jajko jest w ogóle warte tych pieniędzy i czy warto je kupić, czy nie. I słuchajcie, rzeczywiście to jajko, ta, ta, ten Beauty Blender rzeczywiście przedłuża e, trwałość podkładu. Nie wiem, z czego to wynika, nie wiem, jaka jest magiczna moc tej gąbki, ale ym, ja ją biorę i w ten sposób tak jakby stempluję sobie na twarzy, szczególnie strefę T, tam gdzie się świecę. Ten podkład dużo dłużej się utrzymuje, dużo równiej. Em, ciężko sobie narobić jakiś plam, placków, szczególnie dla dziewczyn, które zaczynają. To naprawdę, słuchajcie, można świetnie, e, ten podkład rozprowadzić tak, żeby nie było smug, plam, zacieków i czegokolwiek. I jak gdyby to w-, sprawia, że ten podkład stapia się ze skórą, wygląda dużo bardziej naturalnie i dużo dłużej się utrzymuje, dlatego mm, naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego, e, z tej gąbeczki. No tylko cena, cena po prostu jest, e, bardzo wysoka, tym bardziej wada tego jest taka, że, e, no nie wiem, jeżeli inwestujemy dużo pieniędzy w pędzel, to pędzel nam może służyć latami. Pędzel możemy umyć i umalować nim drugą osobę. No to jajko jest ciężko dobrać tak do czysta i raczej nie, nie próbowałabym używać go na, nie wiem, na innych osobach. E, I to jest, e, dla mnie taki minus, do tego ciężko mi stwierdzić, jak długo to jajko wytrzyma i jak długo można je będzie używać, bo mimo wszystko to jest gąbka, którą pierzemy, w którą wsiąka podkład i tak dalej, więc no, to nie jest rzecz, która nam będzie służyć latami.
Takie jest moje zdanie. Ale rzeczywiście działa fenomenalnie, bardzo dobrze. Jeżeli macie problem ze świeceniem się twarzy, z nad-, z nakładaniem podkładu, z utrzy-, z utrzymywaniem się go na, na twarzy, to Wam pomoże. No i po prostu, e, najlepsze na koniec to jest, słuchajcie, mój pierwszy krem B B. On wygląda tak, mam nadzieję, że coś zobaczycie. To jest, e, Oriental Gold B B Cream Plus. E, on ma S P F trzydzieści i to jest, em, krem przeciwzmarszczkowy, e, i wybielający. Mm, to jest, e, jeżeli zn-, znacie, a pewnie dużo się o tym mówiło, pewnie znacie, e, historię kremów B B, to są jak gdyby kremy, jak gdyby, to są, e, kremy z podkładem, ale nie jest to taki typowy, nie myślcie o tym, to nie jest taki typowy, e, mi się kojarzy taki podkład z kremem, czy tam podkład w kremie, czy tam krem tonujący, to mi się kojarzy z kremem, który jest delikatnie zabarwiony, jakiś taki dziwny kolor. Nie, słuchajcie, to bardzo ładnie kryje. Można tego nałożyć dwie, nawet trzy warstwy dla takiego mocnego efektu. Nie ma plam. Skóra po nim jest, e, ładna, wypoczęta, rozświetlona, ale nie tak jak po tym Revlonie. W ogóle jeżeli chcecie przeczytać, e, recenzję trzech pok-, podkładów, które ostatnio używałam, to napisałam ją na blogu, żeby się już tutaj nie rozgadywać i nie rozgadywać się o rzeczach, których, e, które nie do końca się sprawdziły. Em, w każdym razie jest fenomenalny. Nakładam go bez kremu i skóra nie potrzebuje kremu. E, ma filtr taki, nie wiem czy już Wam powiedziałam, e, filtr trzydziestkę. E, no i naprawdę, słuchajcie, dawno nie byłam tak zadowolona z jakiegoś produktu, bo ja poszukiwałam podkładu, który będzie czymś więcej niż tylko podkładem, który będzie sprawiał, że mojej skórze coś dobrego się dzieje i coś takiego znalazłam. Do tego bardzo ładnie, kry-, tak jak mówiłam, bardzo ładnie kryje. To nie jest de-, delikatne krycie. Ja bym powiedziała, że to jest średnie do mocnego. Nie jest to jakiś, no, Dermablend Vichy, ale też nie jest to jakaś taka maziajka po prostu po twarzy, której, e, po której nic nie widać. E, tak jak mówiłam, skóra jest ładnie rozświetlona, długo się utrzymuje, dość dobrze matuje. Jeszcze tutaj ma, e, lustereczko. I tutaj jest, e, taki, e, coś, co można używać jako błyszczyk. Ja mam go na ustach albo róż w kremie. Bardzo ładnie też, e, wygląda. Ja go kupiłam na eBayu za sześćdzie-, około sześćdziesiąt złotych razem z przesyłką. Szedł do mnie dwa tygodnie z Korei. Także można, można. E, z tego co widziałam na polskich stronach, one są... Została zaktualizowana. <laughs> E, są dużo droższe, także jeżeli chcecie, ja też Wam dam linka na dole. Znaczy ja Wam nie gwarantuję, że wszystko będzie ok, u mnie było ok, mi też go, e, koleżanka, e, poleciła. Pozdrawiam Cię, Kasiu. Znaczy w sensie tego sprzedawcę. Ja sobie wybrałam w ciemno, nie miałam żadnego innego kremu, nie czytałam recenzji, chciałam coś właśnie takiego przeciwzmarszczkowego, odmładzającego i nie zawiodłam się, jest bardzo fajny, na pewno jeszcze sobie coś zamówię.
Okej, nagadałam się, filmik jest strasznie długi, to są moi ulubieńcy październikowi. E, ostatnio mnie trochę nie było, przepraszam Was. Nie, słuchajcie, e, bardzo Wam dziękuję za wszystkie wiadomości. To, że mnie nie ma, to, to nie znaczy, że nie wiem, e, ktoś mi coś złego zrobił, bo piszecie, że nie przejmuj się złymi komentarzami i tak dalej. Ja nie mam jak, jakichś strasznie złych komentarzy, ani jakichś strasznie złych rzeczy, które by się działy na YouTubie. W życiu też nie, ale po prostu jestem strasznie, strasznie zaganiana, dużo pracy, obowiązków, dużo się dzieje strasznie i po prostu e, czasami, wiecie, wpadam w rytm i dodaję filmy po kolei, po czym jest jakaś przerwa, staram się, bardzo się staram, jestem na Facebooku, jestem na blogu, mam nadzieję, że wytrwam w swoim postanowieniu i będę dodawać częściej filmiki. Jak nie, to piszcie i mnie molestujcie, żebym się zebrała do kupy i, i coś wrzuciła. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się cieplutko, pa pa.